Allan Kardec, Księga Duchów. Rozdział trzeci. Akt stworzenia. W rozdziale tym będą omówione następujące punkty. Powstanie światów, powstanie istot żyjących, zaludnienie Ziemi Adam, różnorodność ras ludzkich, wielość światów, biblijne wątki na temat stworzenia. Powstanie światów. Na wszechświat składa się nieskończona liczba światów, które widzimy, tak i tych, których nie widzimy. Wszystkie istoty ożywione i nieożywione, wszystkie ciała niebieskie poruszają się w przestrzeni, a także wypełniają ją fluidy. Czy wszechświat został stworzony, czy też jak Bóg istnieje od zawsze? Oczywiście nie mógł powstać sam z siebie, a jeśli miałby istnieć wiecznie jak Bóg, to nie mógłby być jego dziełem. Rozum mówi nam, że wszechświat nie stworzył się sam, a skoro nie może być tworem przypadkowym, musi więc być dziełem Boga. W jaki sposób Bóg stworzył wszechświat? Posłużę się pewnym wyrażeniem. Siłą swojej woli. Nic nie dostarcza lepszego wyobrażenia o tej wszechmocnej woli niż piękne słowa z Genezy. I rzekł Bóg, niech stanie się światłość. I stała się światłość. Czy możemy wiedzieć, w jaki sposób są stworzone światy? Wszystkim, co możemy powiedzieć i co wam uda się zrozumieć, jest to, że światy pojawiają się na skutek zagęszczenia rozsianej w przestrzeni materii. Czy, jak się dzisiaj przypuszcza, komety są zagęszczeniami materii, światami w fazie formowania się? Właśnie tak. Lecz absurdem byłoby wierzyć, że wywierają one wpływ na ludzi. Mam tu na myśli wpływ, który im się zwykle przypisuje. Wszystkie bowiem ciała niebieskie wywierają swój odrębny wpływ na pewne zjawiska fizyczne. Czy kompletnie uformowany świat może zniknąć, a materia wchodząca w jego skład może ponownie rozsiać się w przestrzeni? Tak. Bóg odnawia światy podobnie, jak odnawia istoty żywe. Czy możemy wiedzieć, ile czasu trwało formowanie światów, na przykład formowanie Ziemi? Nie mogę tego powiedzieć, bo to wie tylko sam Stwórca. Jeśli ktoś chciałby ogarnąć liczbę stuleci, które trwało tworzenie, musiałby być szalony.
Powstanie istot żyjących. Od kiedy Ziemia jest zamieszkana przez istoty żywe? Na początku wszystko było chaosem. Elementy były wzajemnie pomieszane. Stopniowo każda rzecz zajęła swoje miejsce i wtedy pojawiły się istoty żyjące, dostosowane do stanu świata. Skąd przybyły na Ziemię żywe istoty? Istniały tam już w formie zalążkowej i tylko czekały na moment odpowiedni do rozwinięcia się. Zasady organiczne połączyły się natomiast, gdy tylko przestały działać siły je rozłączające i powstały zalążki wszystkich istot żyjących, wszystkich istot żywych. Zalążki te utrzymywały się w stanie utajenia i bezruchu, jak poczwarki i nasiona roślin, aż do momentu umożliwiającego rozwój każdego gatunku. Wtedy istoty każdego gatunku połączyły się i rozmnożyły. Gdzie znajdowały się elementy organiczne przed uformowaniem się Ziemi? Znajdowały się w stanie jakby fluidalnym, w przestrzeni, pomiędzy duchami lub na innych planetach, oczekując stworzenia Ziemi, aby rozpocząć nowe istnienie w nowym świecie. Chemia pokazuje nam, jak molekuły ciał nieorganicznych łączą się, gdy tylko zaistnieją ku temu odpowiednie warunki, by stworzyć kryształy o stałej, odpowiadającej gatunkowi regularności. Choćby najmniejsza zmiana tych warunków wystarczy, aby przeszkodzić włączeniu się poszczególnych elementów lub przynajmniej zakłócić ich regularny układ. Dlaczego nie miałoby dziać się w ten sam sposób z elementami organicznymi? Przechowujemy przez całe lata zalążki roślin i zwierząt, które rozwijają się tylko w określonej temperaturze i sprzyjającym środowisku. Widziano, jak ziarna pszenicy kiełkują po kilku tysiącleciach. Istnieje więc w tych nasionach jakaś utajona zasada życiowa, czekająca tylko na odpowiednie warunki, by się rozwinąć. Dlaczego to, co każdego dnia dzieje się na naszych oczach, nie miałoby wydarzyć się od początku trwania naszej planety? Czy takie formowanie się żywych istot, które wyszły z chaosu, kierowane siłą natury, w jakikolwiek sposób umniejszałyby wielkość Boga? Przeciwnie, wszystko to potwierdza wyobrażenie, jakie posiadamy o Jego mocy, która wywiera wpływ na niezliczone światy, działając według wiecznych praw. Teoria ta, prawdę mówiąc, nie rozwiązuje problemu pochodzenia elementów życia. Bóg jednak ma swoje tajemnice i wyznaczył naszym badaniom pewne granice.
Czy także dziś spontanicznie rodzą się nowe istoty? Tak, lecz ich prymitywny zalążek istniał już w stanie utajenia. Każdego dnia jesteście świadkami tego zjawiska. Czyż tkanki człowieka i zwierząt nie zawierają zalążków ogromnej liczby robactwa czekającego, by móc wzrosnąć tylko na fermentację gnilną, która potrzebna jest do ich egzystencji? Jest to malutki świat, który śpi i który, gdy przyjdzie czas, budzi się do życia. Czy rodzaj ludzki także znajdował się wśród elementów organicznych wchodzących w skład kuli ziemskiej? Tak, i pojawił się w swoim czasie. Właśnie dlatego mówi się, że człowiek został uformowany z prochu ziemi. Czy moglibyśmy poznać moment, w którym na ziemi pojawił się człowiek i inne istoty żywe? Nie. Wszystkie wasze obliczenia to chimery. Jeśli zalążek rodzaju ludzkiego znajdował się wśród elementów wchodzących w skład kuli ziemskiej, to dlaczego dziś ludzie nie pojawiają się tak, jak w chwili powstawania swego gatunku? Zasada wszechrzeczy należy do tajemnic Boga. Jednak można powiedzieć, że ludzie zaraz po rozprzestrzenieniu się na ziemi pochłaniali elementy konieczne do ich pełnego uformowania i przekazują te elementy dalej według prawa reprodukcji. To samo dzieje się z pewnymi gatunkami istot żywych. Zaludnienie Ziemi. Adam. Czy rodzaj ludzki pochodzi od jednego tylko człowieka? Nie. Ten, którego nazywacie Adamem, nie był ani pierwszym, ani jedynym, który zamieszkiwał ziemię. Czy możemy wiedzieć, w jakich czasach żył Adam? Mniej więcej w tych, które ustaliliście, około cztery tysiące lat przed Chrystusem. Człowiek tradycyjnie nazywany Adamem był jednym z tych, którzy uratowali się w pewnych regionach po kilku wielkich kataklizmach wstrząsających w różnych epokach powierzchnią Ziemi i stał się protoplastą jednego ze społeczeństw istniejących tu obecnie. Prawa naturalne pozostają w sprzeczności z teorią głoszącą, że postęp ludzkości, stwierdzony już na wiele tysiącleci przed przybyciem Chrystusa, mógł się dokonać w kilkaset lat. Jak musiałoby być w przypadku, gdyby człowiek istniał na ziemi tylko od czasów Adama? Niektóre osoby słusznie traktują Adama jako mit lub alegorię, uosabiającą pierwsze wieki świata. Różnorodność ras ludzkich. Od czego zależą fizyczne i psychiczne różnice charakteryzujące rasy ludzkie na Ziemi? Od klimatu, sposobu życia i obyczajów. Tak samo jest z dwoma synami tej samej matki, którzy jeśli są wychowywani w dwóch różnych miejscach i na dwa różne sposoby, to psychicznie nie są do siebie podobni.
Czy człowiek narodził się w wielu miejscach kuli ziemskiej? Tak, w wielu miejscach i epokach. I to jest jedną z przyczyn różnorodności ras. Później, opanowawszy tereny o innym klimacie i po wymieszaniu się z innymi rasami, powstały nowe typy ludzkie. Czy różnice te świadczą o przynależności do różnych gatunków? W żadnym wypadku. Wszyscy należą do tej jednej rodziny. Czy różne odmiany jakiegoś owocu przeszkadzają im należeć do jednego gatunku? Skoro ludzie nie wywodzą się od jednego człowieka, w związku z tym chyba nie powinni uważać się za swych braci. Wszyscy ludzie są braćmi w oczach Boga, bo wszyscy animowani są duchem i wszyscy zdążają w tym samym kierunku. Wy zawsze chcielibyście traktować wszystko dosłownie. Wielość światów. Czy wszystkie światy poruszające się w przestrzeni są zamieszkane? Tak. A człowiek z Ziemi wcale nie jest, jak się to przypuszcza, pierwszy pod względem inteligencji, dobroci i doskonałości. Jednak wielu ludzi uważa się za najpotężniejszych i marząc, uważa tę planetę za jedyną, która ma przywilej bycia zamieszkaną przez istoty rozumne. Pycha i próżność. Ludzie ci sądzą, że Bóg stworzył wszechświat wyłącznie dla nich. Bóg zaludnił światy istotami żywymi, z których wszystkie wspomagają wypełnianie Jego opatrznościowych planów. Wiara, że występowanie istot żywych zostało ograniczone tylko do miejsca, w którym żyjemy, byłaby wątpieniem w mądrość Boga, który nie tworzy rzeczy bezużytecznych. Wyznaczył innym światom cele poważniejsze niż cieszenie naszych oczu. Zresztą nic nie uzasadnia przypuszczenia, że wyłącznie Ziemia za sprawą swego położenia, wielkości czy struktury fizycznej miałaby przywilej bycia zamieszkaną pośród tysiąca podobnych światów. Czy struktura fizyczna poszczególnych światów jest taka sama? Nie, w żaden sposób nie są do siebie podobne. Jeśli fizyczna struktura światów nie jest taka sama, to czy z tego wynika, że żyjące w nich istoty posiadają fizjologiczne, odmienne organizmy? Oczywiście. Tak samo jak wasze ryby zostały stworzone, by żyć w wodzie, a ptaki do życia w powietrzu. Czy światom najbardziej odległym od Słońca nie brakuje światła i ciepła, a Słońce wydaje im się mało ważną gwiazdą? Czy sądzicie, że poza Słońcem nie istnieją inne źródła ciepła i światła? Nie zapominajcie o energii elektrycznej, która w pewnych światach odgrywa nieznaną u was rolę, o wiele ważniejszą niż na Ziemi.
Zresztą nie powiedzieliśmy, że wszystkie stworzenia mają taki sam organizm jak wy, ani też, że posiadają organy równe waszym. Warunki egzystencji istot zamieszkujących różne światy są wypadkową czynników środowiska, w których przyszło owym istotom żyć. Jeśli nigdy nie zobaczylibyśmy ryby, nie zrozumielibyśmy, jak takie stworzenie może żyć w wodzie. Tak samo jest w przypadku pozostałych światów, w których niewątpliwie występują nieznane nam elementy środowiska. Czyż nie widzimy na Ziemi długich polarnych nocy, rozświetlanych blaskiem polarnych zórz? Czyż nie mogłoby być możliwe, że w innych światach energia elektryczna jest bardziej powszechna niż na Ziemi i że odgrywa tą rolę, której następstw nie rozumiemy? Światy te mogą więc posiadać własne źródła światła i ciepła konieczne dla przeżycia tamtejszych mieszkańców. Biblijne wątki na temat stworzenia. Poszczególne duchy, odpowiednio do stopnia swej wiedzy, posiadały często bardzo sprzeczne wyobrażenia na temat stworzenia świata. Rozum wspomagany odkryciami naukowymi dowiódł nieprawdopodobności niektórych teorii. Teoria prezentowana przez duchy potwierdza opinię już od dawna akceptowaną przez najświetlejszych ludzi. Teorii tej można by zarzucić, że przeczy tekstom świętych ksiąg. Jednak dokładniejsze studia prowadzą do wniosku, że rozbieżności są raczej pozorne niż rzeczywiste, a wynikają z interpretowania wyrażeń często alegorycznych. Problem, czy Adam był protoplastą ludzkości, nie jest jedynym, który przyczynił się do zmiany wierzeń religijnych. Ruch wirowy Ziemi wydawał się kiedyś tak sprzeczny ze świętymi tekstami, że akceptowanie jego istnienia było powodem wszelkiego rodzaju prześladowań. Ziemia zaś kręci się na przekór klątwom i dzisiaj nikt nie może temu zaprzeczyć bez wyrządzenia krzywdy swemu rozumowi. Biblia głosi także, że świat został stworzony w ciągu sześciu dni i że stworzenie to miało miejsce cztery tysiące lat przed erą chrześcijańską. Przed tym czasem Ziemia nie istniała. Powstała zaś z niczego, jak głosi formalny tekst. Lecz oto nauka pozytywna, nauka nieubłagana, dowodzi rzeczy wprost przeciwnej. Formowanie się kuli ziemskiej pozostawiło nieusuwalny ślad w warstwach geologicznych i jest rzeczą dowiedzioną, że sześć dni stworzenia świata to okresy, w których każdy trwał pewnie wiele setek tysięcy lat.
I nie jest to jakaś teoria, doktryna czy odizolowana opinia, lecz fakt tak realny jak poruszanie się Ziemi, czego teologia nie mogła zaakceptować, a co jest oczywistym błędem, w który można popaść, jeśli dosłownie traktuje się wyrażenia posiadające znaczenie symboliczne. Czy więc powinniśmy wysunąć wniosek, że Biblia się myli? Nie, a wręcz przeciwnie, że to ludzie błędnie ją zinterpretowali. Przeszukując archiwa Ziemi, nauka ustaliła porządek, według którego rozmaite stworzenia żyjące pojawiły się na powierzchni Ziemi, a początek ten zgadza się w wyznaczonym w Genezie, z tą tylko różnicą, że życie zamiast w cudowny sposób wytrysnąć z rąk Boga, kształtowało się zawsze z Jego woli, na mocy praw sił natury, w czasie kilku milionów lat. Czy wobec tego Bóg jest mniej wielki i posiada mniejszą moc, a jego dzieło mniej piękne tylko dlatego, że nie pojawiło się nagle? Oczywiście, że nie. Miałoby się o Bogu bardzo mizerne pojęcie, nie uznając Jego panowania nad wiecznymi prawami, które rządzą poszczególnymi światami. Nauka jest daleka od umniejszenia dzieła Bożego. Przeciwnie, ukazuje je w aspekcie poważniejszym i lepiej odpowiadającym temu, co wiemy o potędze i majestacie Boga. Albowiem dzieło to dokonuje się bez naruszenia praw natury. Zgadzając się z Mojżeszem, nauka umieściła człowieka na ostatnim miejscu w porządku tworzenia istot żywych. Mojżesz jednak wskazał potop w tysiąc sześćset pięćdziesiątym czwartym roku istnienia świata, zaś geologia dowodzi, że ten wielki kataklizm miał miejsce, zanim jeszcze pojawił się człowiek. Do dziś bowiem nie odnaleziono prymitywnych warstw geologicznych, śladów człowieka lub zwierząt tej samej, z fizycznego punktu widzenia, kategorii. Nic jednak nie dowodzi, że jest to niemożliwe. Wiele odkryć naukowych zrodziło już wątpliwości w tej sprawie. Może się więc okazać, że niedługo uzyskamy materialny dowód pierwotności ludzkiej rasy względem potopu i wtedy uzna się, i wtedy uzna się, że zarówno to, jak i inne zagadnienia są w tekście biblijnym jedynie symboliczne.
Problem w tym, czy geologiczny kataklizm jest tym samym, który przeżył Noe, bowiem ustalenie okresu tworzenia się warstwy geologicznej nie pozostawia żadnych wątpliwości, tak więc w momencie znalezienia dowodów istnienia człowieka przed tym wielkim kataklizmem zostanie dowiedzione, że Adam nie był pierwszym człowiekiem, albo że akt stworzenia ginie w mroku dziejów. Nie można przeciwstawić hipotez oczywistym faktom, trzeba więc będzie fakty zaakceptować, tak jak zaakceptowano ruch wirowy Ziemi i sześć okresów tworzenia świata. Istnienie człowieka przed geologicznym potopem jest jednak nadal hipotetyczne, choć wcale nie tak bardzo, jak nam się wydaje. Jeśli przyjmiemy, że człowiek pojawił się po raz pierwszy na Ziemi cztery tysiące lat przed Chrystusem, a tysiąc sześćset pięćdziesiąt lat później cała ludzkość została zniszczona, z wyjątkiem jednej tylko rodziny, to z tego wynika, że zaludnienie Ziemi datować można dopiero od czasów Noego, to jest od roku dwa tysiące trzysta pięćdziesiątego przed naszą erą. Jednak gdy Hebrajczycy weszli do Egiptu w osiemnastym wieku, znaleźli ten kraj już bardzo zaludnionym i posiadającym wysoko rozwiniętą cywilizację. Historia dowodzi, że w tym okresie Indie i inne kraje prosperowały nie mniej dobrze. Przy czym na dodatek rozważania te snujemy niezależnie od chronologii innych narodów dotyczących czasów znacznie wcześniejszych. Należy więc przyznać, że w okresie od dwudziestego czwartego do osiemnastego wieku, czyli na przestrzeni sześciuset lat, potomkowie nie tylko jednego człowieka mogli zaludnić znane wtedy regiony, nawet jeśli przypuszcza się, że pozostałe byłyby bezludne. Lecz także w tym krótkim czasie rodzaj ludzki przeszedł od stanu kompletnego barbarzyństwa do najwyższego stopnia rozwoju intelektualnego, a to zaprzecza już wszelkim prawom antropologii. Fakt różnorodności ras ludzkich również potwierdza tę teorię. Klimat i zwyczaje niewątpliwie wpływają na ludzki charakter. Wiadomo jednak, że tylko do pewnego stopnia. Z badań fizjologicznych wynika natomiast, że pomiędzy rasami istnieją też pewne różnice strukturalne, głębsze od tych, które wywołuje klimat.
Mieszanie się ras prowadzi do kształtowania się typów pośrednich. Stopniowo zacierają się różnice i nie powstają już typy o cechach ekstremalnych, tworzą się tylko pewne odmiany. Aby rasy mogły się mieszać, potrzebne są odmienne typy. Jak wobec tego wytłumaczyć istnienie różnych ras? Jeśli przypisuje się im wspólne pochodzenie i to nie tak bardzo odległe w czasie. Jak przyznać rację twierdzeniu, że w ciągu kilku stuleci jacyś potomkowie Noego zmienili się do tego stopnia, iż stworzyli na przykład rasę etiopską? Taką metamorfozę jest równie trudno zaakceptować, jak teorię o wspólnym dziadku wilka i barana, słonia i myszy, ptaka i ryby. Po raz kolejny więc nie da się zaprzeczyć oczywistym faktom. Przeciwnie, wszystko da się wyjaśnić, gdy przyznamy, że człowiek istniał wcześniej, niż się zwykło sądzić, że wiele było miejsc, w których powstał, że Adam, żyjący przez sześć tysięcy lat, zaludnił jedynie jakąś bezludną okolicę, że potop z czasów Noego był jedynie lokalną katastrofą, którą myli się z wielkim geologicznym kataklizmem, że w końcu należy uznać alegoryczną formę tekstu charakterystyczną dla stylu wschodniego piśmiennictwa, czego przykłady odnajdujemy we wszystkich świętych księgach każdego narodu. To dlatego rozsądnie jest nie przywiązywać się zbytnio do doktryn sprzecznych z faktami, bo prędzej czy później grono ich zwolenników przestanie istnieć. Koncepcje religijne zamiast zanikać, rozstają się, oparłszy się nauce, i tylko w ten sposób mogą obronić swe wskazane przez sceptyków słabe strony. Koniec rozdziału trzeciego.